Witajcie! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak pięknie można przyozdobić świecę. Wykorzystam do dekoracji chwast, który rośnie na polach, na łąkach, przy drodze również. Jest to ostrożeń polny. Jest to roślinka, która wygląda troszeczkę jak oset, ale nie jest kłującą rośliną. Pięknie wygląda w szklanych wazonach. I zobaczcie, mam tutaj dwa szklane wazony. Są to takie osłony na świecę. Tutaj już sobie świecę zapaliłam. I zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Jeżeli w ten sposób chcemy przyozdobić szkło, musimy bardzo delikatnie wygiąć roślinę, żeby nam łodyżka się nie złamała. Dużo mamy też roślinek na łąkach rosnących przeważnie, takich, które są bardzo takie plastyczne i możemy pięknie nimi modelować w słojach czy w wazonach i pięknie je formować. Tutaj z tej ułamanej gałązki będę po prostu uzupełniać ten szklany wazon, ale wcześniej wstawię sobie świecę, bo wtedy będę widziała, gdzie jeszcze taką mm, roślinkę dołożyć. Jest to bardzo szybka dekoracja, bardzo prosta dekoracja, więc mam nadzieję, że u Was też się sprawdzi. Wygląda przepięknie, jest bardzo delikatna. Tak naprawdę możemy kwiaty jakiekolwiek użyć do tej dekoracji. Możemy też zrobić przepiękną dekorację bez świecy, nalać maleńko wody i wyginać gałązki z kwiatami, tak żeby one nie wystawały poza poziom szklanego wazonu. Też będzie to pięknie wyglądać. Może kiedyś też zrobię taką dekorację. Gdy mamy mniejsze świece, warto wspomóc się takimi patyczkami do szaszłyków. Wtedy jest nam bardzo łatwo taką świecę zapalić. Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie dekorować świece w szklanych takich wazonach. W jaki sposób dekorujecie? Może macie swoje ulubione kwiaty, którymi dekorujecie. Jestem bardzo ciekawa. Także piszcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie filmik dalej. Już jutro na kanale pokażę Wam bukiet z kwiatów polnych, który idealnie pasuje do nowoczesnego wnętrza, do minimalistycznego wnętrza też, więc zachęcam Was do zasubskrybowania kanału. Na kanale macie już kilka pięknych dekoracji do domu, takich letnich. Oprócz tego jest bardzo dużo pomysłów na dekoracje czy domu, czy ogrodu.
i dużo pomysłów. Zachęcam Was do poszperania sobie na kanale, do przejrzenia filmików, co tam już jest. I tak samo bardzo Wam dziękuję za to, że piszecie, co chcielibyście zobaczyć, jakie filmy, jakie tematy Was interesują. Jest mi wtedy dużo łatwiej też szykować dla Was filmy. Jutro bukiet, będą jeszcze też kolejne filmy z wykorzystaniem kwiatów polnych. Teraz musimy korzystać z tego, co daje nam lato. Uwielbiam czerwiec, kiedy też wszystko już pięknie nam rośnie, pięknie kwitnie. Jest teraz bardzo dużo możliwości, by dekorować nasze domy. Mam nadzieję, że dzisiejsza dekoracja też Wam się spodobała. Jest bardzo prosta, jest łatwa do zrobienia. Mam nadzieję, że skorzystacie i z tego pomysłu. Dziękuję Wam bardzo cieplutko za dzisiaj. Zapraszam na kolejne filmy i do usłyszenia jutro. Pa, pa!
And butterfly landed on flower. He was invited to the sweet fragrance, and butterfly landed on flower. She wanted lots of wings on the sofa. They needed a little nest to live for a new place and new that just fancy fancy. Ooh, mm-hmm, yeah. Your secret kisses set me free from something but I have believed for a long time. I don't care about such a trivial lie, irresponsible love.